Siemanko, dzisiaj chcieliśmy, chcieliśmy Wam przedstawić urządzenie, jakim jest Prowler. Prowler jest to urządzenie, w którym możemy sobie kształtować zarówno siłę, poprawiać moc oraz poprawiać e, wytrzymałość. Wszystko w zależności od tego, jak będziemy go używać.
Pierwszym wzorcem będzie wzorzec pchania. Pchanie siłowo pozwoli na poprawę parametru siły. Plecy proste, głowa w przedłużeniu z plecami, jednostajny ruch, nie przyspieszamy, skupiamy się tutaj właśnie na poprawie siły.
Drugim wzorcem również jest pchanie, tylko tutaj pokażemy mm, specyficzny ruch do pracy nad przyspieszeniem. Przyspieszeniem, gdzie mamy pozytywny kąt natarcia, hop, czyli się pochylamy do przodu, uniesioną jedną nogę mamy w górze i mamy pracę tłokową nóg. Uwaga, przedstawiam. Hop.
Trzecim ćwiczeniem nadal będzie wzorzec pchania, jednakże w nieco innym wydaniu. Kolejnym ćwiczeniem jest tak zwany krok skrzyżny, czyli ćwiczenie specyficzne dla dyscyplin, w których wykorzystujemy zmianę kierunku. Kolejne ćwiczenie to wzorzec przyciągania. Kolejne ćwiczenie to tak zwany chód niedźwiedzia z obciążeniem w postaci prowlera. Ćwiczenie, które znakomicie zaangażuje mięśnie core. Następne ćwiczenie to ćwiczenie specyficzne dla dyscypliny, jaką jest bieganie, czyli marsz z wysokim unoszeniem kolan z obciążeniem w postaci prowlera. Lecimy. I wisienka na torcie, najpopularniejsze chyba ćwiczenie z wykorzystaniem prowlera, wpływające przede wszystkim na poprawę mocy i szybkości. Szymon, come on! Czyli pchanie na pełnej prędkości.